Witam hodowców, ja jestem Karol Hodowca i w dzisiejszym odcinku pokażę małe króliki, które gdy miały tydzień zdechła im matka z niewiadomych powodów. No i osierociła dziewięć małych króliczków, osiem przeżyło, najmniejszy niestety padł. No i króliki oko-, teraz mają około czterech tygodni, no niecałe cztery tygodnie. No i przez trzy tygodnie prawie je karmimy kozim mlekiem z odrobiną żółtka. Jak widzicie, małe fajnie rosną, bo jak zaczynaliśmy się nimi opiekować, to były jeszcze małe i łyse. No i jest ich osiem sztuk, tu akurat jest ich sześć, ponieważ dwa zostały nakarmione. No i teraz pokażę, jak karmimy te małe króliki. No także karmimy już królika trzeciego, ponieważ o, dwa są nakarmione. Oczywiście jak wszystkie zostaną nakarmione, zostaną wyniesione na dwór, żeby sobie siedziały na sianku w klatce. I tak karmimy je koci, yy, przepraszam, kozim mlekiem z odrobiną żółtka. Mniejsze króliczki dostają dwadzieścia mililitrów, a większe dwadzieścia pięć mililitrów. I są karmione z takich specjalnych butelek. Także bardzo fajnie, że się króliki udało uratować, bo już były praktycznie w kryzysowej sytuacji. Jak widzicie, ładne są. Całe już w futerku, oczka mają otwarte i zaczynają już same jeść siano. Także taka z nimi jest sytuacja. Oczywiście jak je już nakarmimy, to pokażę, gdzie spędzają cały dzień. No jak widzicie, bardzo pocieszne maluchy, lubią jeść i zjadłyby wszystko, co im się da. O. Także no niestety mama im zdechła, ale udało się uratować. Pierwszy raz przez siedem lat hodowli królików taki mamy przypadek. Także bardzo się cieszę, że udało się uratować. No i są głównie brązowe, jeden jest siwy. Po bardzo ładnej samicy, która miała prawie siedem kilo. No ale niestety padła, ale małe udało się uratować. Także jak ten wypije, pokażę kolejnego również, jak pije mleko. No, także kolejny króliczek już ssie mleko. Tutaj mamy nakarmione. A te jeszcze czekają na posiłek. Jak widzicie, są bardzo głodne. Już tylko czekają, aż się je wyjmie. I tak to tu wygląda. Mały bardzo fajnie je mleko. Myślę, że mało kto z Was takie rzeczy widział, ponieważ nie jest to codzienna sytuacja. Młode cały dzień, jak mówiłem, przebywają na dworze, tylko na noc są brane do domu, bo jeszcze są czasami przymrozki w dzień. W nocy, przepraszam. No i co, widzimy się już przy kolejnym króliku. Także jest karmiony teraz piąty królik. No i postanowiłem, że każdego będę wam tak pokazywał pokrótce, jak pije. Także ładnie on sobie pije. No i widzimy się przy króliku numer sześć. No także jest królik numer sześć, on jest trzeci z największych. Także już taki fajny króliczek.
O, ładnie pije mleko. Ten akurat dostał dwadzieścia pięć mililitrów, jak mówiłem, należy do tych większych królików. No a tu już zostały ostatnie dwa, największe. Także widzimy się, jak już je wyjmiemy do karmienia. No także królik numer siedem już pije. Jest on drugi z największych. Tak mi się prezentuje. No i jak go nakarmimy, to pokażę największego królika, który ma swoje imię. O, także jest królik największy, który ma na imię Pączek. Jest strasznie zazdrosny o jedzenie. Wszystkim by zabrał, byleby sam się najeść. No on dostaje najwięcej jedzenia, jak widzicie. Taki mały grubas, największy. Tu ma ogonek. No, także on już jest ostatni karmiony. No i jak już go nakarmimy, to pójdę, wpuszczę je do chojca i pokażę, jak one wyglądają w ciągu dnia na sianie. Także czekamy, aż on zje i widzimy się już na dworze. Także jesteśmy już przy chojcu, w którym się one znajdują. U góry tak pokażę może jako dodatek samica kalifornijska z tamtego roku, jeszcze roku nawet nie ma. A tu jest chojec, w którym znajdują się nasze małe pupile z pączkiem na czele. Mają tu trzy pojniki. Jeden, drugi, trzeci. Zamontowaliśmy im trzy z wodą, ponieważ zrobiliśmy tak, żeby po prostu mogły sobie same wybrać, z którego im jest najlepiej pić. Z tego co zauważyłem, najlepiej mi się pije z tego, potem z tego, a z tego im się najgorzej pije. Także wpuszczamy już małe do klatki. No także małe są już przekładane. Codziennie oczywiście mają tu wymienianą świeżą wodę. Dokładamy im codziennie świeżego siana. Siano już zaczynają jeść. O, tu jest pączek. Siano już zaczynają jeść, także jest fajnie. Jeszcze trochę i zaczną dostawać jakieś inne y, dodatki do jedzenia. No także został już ostatni królik. O, wszystkie są już włożone. One tu przebywają do zachodu słońca, potem są już zabierane na noc, gdyż jeszcze są czasami przymrozki w nocy. No i tak one wyglądają. Jak widzicie, pocieszne maluszki. Szkoda, że im mama umarła, ale udało się ich... Zdechła, przepraszam. Ale udało się je uratować. Bardzo pocieszne króliczki. Także tyle byłoby w tym filmiku. Jeżeli wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę dla tych króliczków. Zostawcie subskrypcję na kanale. No i widzimy się w kolejnym odcinku, ale już o gołębiach. Więc do zobaczenia i cześć.